Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Battlefielda jeden, a dzisiaj coś zupełnie nowego, bo gramy z dobrze wam znanym i zapewne lubianym karabinem Mosin Nagant M dziewięćdziesiąt jeden. No Mosina zna chyba każdy, on się pojawia w bardzo wielu produkcjach. No, zaczynając oczywiście od Hunta, który tutaj na kanale króluje w zasadzie, jeżeli chodzi o F P S-y, przez Battlefielda jeden, bat, w, nie Battlefieldzie, tylko w Postscriptum przypuszczam, że Mosin Nagant też się pojawia, na pewno jest także w Tarkowie, mimo że Tarkov to jest jakby F P S oparty o mm, współczesne realia, jeżeli chodzi o pole bitwy, a Mosin jest, Mo-, Mosin jest wszędzie, Mosin jest wszędzie, on, on, on żyje jakby <laughs> własnym życiem, można by powiedzieć. No i wydropi-, nie, nie wydropił mi się, ja go odblokowałem oczywiście, ale wydropiłem sk-, sk-, skina do niego, właśnie takiego konkretnie skina, to się nazywa e, Boczkariowa. Jedyny skin, który mam do Mosina, bardzo ładny. Ogólnie miałem ostatnio z jakiegoś <laughs> bliżej nieokreślonego powodu sto pięćdziesiąt siedem skrzynek do otwarcia. Dobra, lecimy, lecimy. Gramy tryb, to są chyba gołębie woj-, nie, to jest jakiś, jakiś deathmatch, widzę.
Przeciwnik zadał pierwszy cios.
Okej, ostatnio to były te gołębie wojny czy coś w tym stylu i to było bardzo, bardzo fajne. W trybie hardcore, co jest ciekawe. Ej, to nie jest mój, nie? No nie wiem. <laughs> Kurde. O shit. Eee, zabiłem kogoś? Granatem? Ej, nie ogarniam. Mam czterdzieści sześć pingu, więc to chyba nie był lag na tego gościa, z którego strzelam, do którego strzelam z karabinu, tylko ktoś po prostu wlazł mój granat zapewne. Eee, no i co tu więcej dodać? Mm, powiem szczerze, że tak, mam pytanie do was. Bo odblokowałem właśnie podczas otwierania tych skrzynek, odblokowałem, znaczy się, yy, dropiło mi sporo mm, przedmiotów typu fragment do jakiejś broni do walki w zwarciu, do szabli chociażby jakiejś, nie?
Jesteśmy na prowadzeniu.
Ja nie wiem, jak ja mam to odblokować i jak to w ogóle sprawdzić, ile mam tych fragmentów i tak dalej. Piszcie w komentarzach, będę bardzo wdzięczny, e, bo jak wiecie, ja nie jestem jakimś w ogóle weteranem Battlefielda jeden czy ogólnie F P S-ów, nie?
Przeciwnik jest na prowadzeniu.
Patrzcie, jakie lagi. O, gdzieś tam był. Dobra, dostał. Aj, cholera. No, tu jestem już troszeczkę...
Exposed, jak to mawiają. Ech. Jak to mawiają Angole? No niestety, niestety. Ciężka sytuacja, było ich sporo, zresztą, no okej, zabił mnie jeden w sumie, nie sporo, więc dobra, spróbujmy się zrespić na tym gościu.
Jesteśmy na prowadzeniu.
Aha, on zginął, no tak. Jak zwykle, oni tu z prawej strony nas naciskają troszeczkę, więc spróbujemy tam obiec może z tej prawej i zabezpieczyć troszeczkę teren. Gramy oczywiście z, to jest karabin piechoty, to nie jest snajperski zresztą, co widzieliście, więc kurde, tu jest jakiś suppressive fire ostry, wiecie?
Wróg jest na prowadzeniu.
Więc ja się obawiam, że jednak trzeba tej lewej flanki tu bronić. Samotnie. To nasz. Kurde, skąd? Skąd on się tam wziął? Myślałem, że ta prawa flanka jest zabezpieczona, a tymczasem zupełnie, zupełnie nie. Dobra, jeszcze raz. trzy trzy na razie statystyki takie sobie bym powiedział. Na tym gościu się zrespimy? Ej, no bez jaj, skąd on mnie tutaj? To nasi. Tłoku na serwerze nie ma, to trzeba przyznać. O. Ale to wynika z faktu, że, że ja gram jak zwykle w dziwnych godzinach. Jest trzynasta bodajże. To nasi. Okej, okej. No, randomowe respawny zawsze są wnerwiające, nie? Tak to już z nimi bywa. O. Tak. Najgorzej jest trafić w cel, który się nie rusza, nie? O, chyba trzeba przeładować. Aj, nic z tego nie będzie, za daleko. Miałbym snajpę, to może by się udało. O. No dobra, w plecy. W plecy. Jestem na pierwszym miejscu, okej, to dziwne. To dosyć dziwne, <laughs> naprawdę. Ale Mosin Nagant jest... Znaczy nie wiem, jak wy go oceniacie. Mi się z niego strzela bardzo dobrze. No wiecie, dla mnie na pierwszym miejscu jest zawsze Lebel. Mm, ale to nie ze względu w zasadzie na jego jakby walory, tylko... Okej, widział mnie, jasne, ja jego też widziałem. Ale ze względu na... Na to, że historycznie tą broń lubię. I często dużo z nią gram po prostu. I siłą rzeczy jakby przyzwyczaiłem się już do Lebela. Nawet jeżeli on nie jest jakimś Widzieliście to? Ilu ich tam jest? Nie zabiję wszystkich. Nie ma szans. No, tak, tak to jest, jak się wychyla, kurczę, w jednym miejscu.
To już półmetek.
I tam było czterech, pięciu, więc spokojnie można było coś postrzelać, gdybym troszeczkę to bardziej z głową zrobił.
Musimy się bardziej postarać.
Zobaczymy, gdzie nas tu zrespi. Tu nas zrespiło, dobra. No to lewą flankę możemy spróbować podepchnąć. No i podepchnęliśmy, pięknie. Snajperski nas zdjął. Tak, no widzę, że ekipa sobie słabo radzi, bo ja się nie czuję, wiecie, jakoś super mocny, powiem szczerze, w tej rozgrywce. Nie robię jakichś super cudów, nie wiadomo czego, a jestem w pierwszym miejscu, więc no ewidentnie drużyna zsie. <laughs> Nie wiem, z czego ja się cieszę. Dobra.
Przeciwnik jest na prowadzeniu.
Dobra. Przeładujmy. Przeciwnik na prowadzeniu, parę fragów nam tu wleciało.
J'aperçois un éclaireur ennemi.
Okej, on tam postawił tą y, zasłonę. Co ja muszę przebiec gdzieś. Nie wiem, czy ja to przeżyję. Przebiegania. O, to nasz! Cholera. Tu słońce jak wali prosto w oczy, nie? Nic nie widać, zupełnie. No. Jeszcze headshota dostał. Dobra. Przeładujmy. To ja, nie strzelaj, chłopie. Jest. Fuck. Oczywiście tu nie, wychy- nie wychylę po raz... Dobra. Po raz trzeci. Okej, tu też zabity. Dobra, dobra. Nadal jesteśmy chyba w plecy, jeżeli chodzi. Ja nie wiem, te punkciki są na górze, ale nie wiem, czy lepiej jest, jak mamy ich więcej, czy mniej? Kurde, głupota straszliwa.
Zwycięstwo jest blisko.
Stanie i w celu... To nasi. Tam jest typ. Stanie i wcelowywanie się... No. Dobra, jednego zabiłem. Plus, no swoje zrobiłem. szesnaście fragów na sześć zgonów, no zdecydowanie swoje zrobiłem, powiedzmy sobie szczerze. Strasznie lubię ten tryb w Battlefieldzie jeden, jest przekozacki. Co wy sobie leżycie tutaj?
No i tak się to robi. O, osłaniać mnie panowie, proszę. Ja się tu przebiję. Gwarantuję wam, że ja się przebiję. Tylko po prostu odrobinę... Tak. Mówiłem, że się przebiję? Przeładujmy Mosinka. Piękny ten Mosin jest. Skiny są... Mm. W Battlefieldzie jedynce naprawdę to jest coś pięknego. Dobra. Fuck! Zapomniałem, że jeszcze nie zrepetowana była broń. Kurde. No i chyba prze-, przewalimy, nie? Nie wiem, kurczę, ale nie, nie, nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że im więcej jakby... To są chyba fragi naliczane, a nie zgony. O, panie. Shit. To, to jest ciężka sytuacja w tej chwili. Dobra. O, z innej strony. No jednego zabiłem, no. W takim położeniu nie było to jakoś super łatwe, powiedzmy sobie szczerze. Dobra, byle, byle teraz nie poginąć jakoś dużo razy, nie? Yy, randomowy resp. Zobaczmy. Kurczę, no to jest fatalne położenie. Wydaje mi się, że lepiej tam się schodzi z tej góry, niż się wchodzi pod tą górę, nie? O tam w sensie. Ja nie wiem, czy ja to przeżyję. Dobra, nieważne. Okej. No i mamy zwycięstwo. Dobra, czyli wszystko jest jasne. Salonowy Blitzkrieg bym wolał niż, niż Amiens, powiem szczerze. Czy ja grałem kiedykolwiek na Amiens na y, trybie hardcore, na tych małych mapkach? Bo to są te małe mapki, małe rozgrywki, które są też bardzo fajne, naprawdę. Chyba nie, ale jednak ludzie wolą Amiens, więc zobaczymy. Zespołowy deathmatch za chwilę zobaczymy, jak się Mosin spisze na Amiens. On jest w ogóle sam w teamie, patrzcie, ale jaja. Okej. Rosyjski królewski rozkaz miał. Dobra, wiecie co, nie robię tego cięcia, już tam chrzanić. Pogadam coś jeszcze przez chwilę. Najbardziej mam oczywiście zwiadowcę rozwiniętego, medyk na drugim miejscu, dwadzieścia dwa, jakby dwudziesty drugi poziom. Szturmowiec na trzecim, piętnasty poziom. Wsparciem, ja nie potrafię grać wsparciem, powiem wam szczerze. A kawalerzysta jakby y, granie tym jakimś, no, sprzętem, że tak powiem, militarnym, to też nie do końca dla mnie, więc u mnie niestety, jeżeli jesteście nowi na kanale, bo cały czas od Battlefielda jeden ludzi przychodzi mnóstwo na kanał, to jest zadziwiające, ale ten pierwszy film z Battlefielda jeden, który nagrałem, on ma już w tym momencie dwadzieścia pięć tysięcy wyświetleń i te liczby cały czas rosną. Ostatnie jakby czterdzieści osiem godzin to około pięćset wyświetleń właśnie wskoczyło na tym materiale z Battlefielda jeden, więc to cały czas jakieś nowe osoby się przewijają, więc jeżeli jesteście nowi, no to u mnie niestety mm, dużo jest zwiadowcy, bo bardzo mi się podoba to, że to jest jakby najbardziej jakby precyzyjne historycznie granie zwiadowcą, że tak powiem. Jeszcze w trybie hardcore to jest bardzo mocna klasa, mm, więc to tym bardziej mi tutaj pasuje.
No, jeżeli chodzi właśnie o realizm i tak dalej, no to Battlefield oczywiście no, jakoś super wiele z realizmem wspólnego nie ma. Rzecz w tym, że ostatnio właśnie możecie, już polecaliście mi zresztą Verdun, produkcję, która jest za darmo na Epiku, e, którą prawdopodobnie jeszcze jest za darmo na Epiku, możecie ją sobie odebrać. Ja ją sobie odebrałem, przetestowałem i moja opinia będzie niedługo. E, Przypuszczam, że środa, czwartek, gdzieś mniej więcej tak się pojawi materiał z gry Verdun. No i jeżeli was to interesuje, no to oczywiście daję znać. No ale jako, że właśnie ja ten realizm historyczny lubię, nie zawsze, nie w każdej produkcji jest to dla mnie jakoś super istotne, ale w jedynce Battlefieldzie super mi się to podoba właśnie, granie tymi karabinami piechoty, więc no będzie tego po prostu dużo, musicie się przyzwyczaić i tyle. Dobra. Choć oczywiście inne rzeczy też, bo sporo skinów mi wydropiło, więc na sto procent będą też inne rzeczy, inna broń. Medykiem zamierzam pograć niedługo na karabinie, którym za wiele nie grałem. Jak dotąd. Naprawdę?
Nasza strona zadała pierwszy cios.
Tak, mamy dwóch. O. Myślałem, że to zwłoki. Autentycznie myślałem, że to zwłoki. Okej. To za łatwe, no ale wiecie. Tak to jest z bronią samopowtarzalną. O, o, o. Dobra, właśnie tak to jest z bronią samopowtarzalną. Dobra, niezły początek. Tutaj się troszeczkę... Okej, ktoś mnie podniesie chyba. Tu jest medyk blisko. Jest szansa, że mnie podniesie. Medyk jest na mnie centralnie. Ale mnie nie podnosi zapewne dlatego, że gaz. Ja zginę pewnie od razu. Okay. Dziękuję. Panie medyku. Spisałeś się. Tak. Co tu się... Ja się zaczynam gubić. To jest ja. Dobra, sorry, sorry, wszedłem ci w paradę, sorry. To ja, spoko. Nie strzelać. Swoi. Gdzie jest wróg? To nasi, dobra. E, tu ktoś padł. O, nie, to nasi.
Fuck. Kurde, drugi tam był. No myślałem, że tylko ten jeden snajper. Och, szkoda, wielka szkoda. Medyk podbiega, ale nie, medyk zginął, więc zrespimy się normalnie. E, dobra, no jestem nadal na pierwszym miejscu, nie wiem, czy wygrywamy. Wygrywamy, więc jest, jest nieźle, wydaje mi się. Tylko że ja cały czas... O, tam, tam są ci goście. Trzeba by ich tam porobić trochę, nie? To nasz. No nie, no idiota. Aj, dużo jest naprawdę... O, dzięki, dzięki panie medyk. Kurde. No nie, dlaczego ja tyle zwlekałem? Aj, podstawowa zasada, wiecie, jak gracie z karabinem piechoty, yy, jak to się mówi po angielsku? Aim small, miss small. Czyli po polsku ciężko to przetłumaczyć. Kurde. Fatalnie.
Przeciwnik jest na prowadzeniu.
Aj, niedobrze, niedobrze. Przeciwnik jest na prowadzeniu, ostatnio dużo giniemy. Trzy zgony, no to może nie jest jakoś strasznie dużo, ale nas tu strasznie cisną, powiem szczerze. Dobra, tu się zrespiłem, zobaczmy, co, co stąd się udało grać. Początek bardzo dobry. Teraz się wszystko troszeczkę zaczęło sypać. Czy to jest przeciwnik? Oni z tego budynku... Okej. Zabiłem przynajmniej. Z tamtego budynku nas strasznie cisną. O, ten Gami to widzę, że on w ogóle, on ma zero sześć, więc on pewnie celowo zabija naszych. Albo jest takim totalnym kretynem. No kretynów niestety, jak wiadomo, jest dużo, nie? W naszym gamingowym świecie. Pośród randomów. Oj! Wow! Fatalnie! Sorry przeciwniku, znaczy yy, towarzyszu broni. Medyk nie, nie podniesie raczej. No ale wiecie, to był przypadek, to nie było kurczę takie idiotyczne, że biegniesz i strzelasz w gościa, który jest przed tobą, sojusznika. Myślałem, że on zginął i strzeliłem tak. Dobra. Skąd? Ja pierdzielę, gdzie oni siedzą tutaj?
To już półmetek. Musimy się bardziej postarać.
Tragedia, w tym miejscu jest, jest strasznie słabo się bić. Trzeba jakoś, nie wiem, zmienić zasady gry i nie, nie wbijać w to miejsce. Bo tutaj jest bardzo ciężko. Oni siedzą w takich spotach, że...
Panie medyk. Chodzisz albo wychodzisz, nie? To nasz strzelił. To nasz. Co tu się wyrabia? Plecy. No. Ostatecznie przegrałem. Mm. Ciężka sprawa, ale mieliśmy tego typa, który nas mordował zamiast przeciwników, a mimo to jest w sumie w miarę wyrównany wynik. Kurczę, skupmy się, jesteśmy w stanie to wygrać, wydaje mi się. To nie jest jakaś... Nie odskoczyli nam jakoś strasznie mocno, ale... No to nasz. No, no. Ja, ja nie wiem, no jakoś nie miałem problemu z tym, żeby w gościa przycelować. Ogarnąłem, że to jest nasz i nie strzeliłem, a ten jakoś nie mógł tego ogarnąć, no. Już trzy razy chyba zginąłem od swoich. Oj, shit.
Wróg jest o krok od zwycięstwa.
Kurde. Masakra, no taki dobry początek, a teraz wszystko się chrzani. To nasi. Dobra. Czy chłop, czy to on to strzelił we mnie? Ach. Nie podoba mi się ta mapa, no kurde, nie podoba mi się. Do, o, dzięki medyk, dobra. Świetnie. Autentycznie, no kurczę, tu jest... Z takich spotów biją, że tu ciężko jest ogarnąć, co się dzieje. Może jestem po prostu nieprzyzwyczajony do tej mapki konkretnie. To nasi. No nie wiadomo, tutaj nie wiadomo, gdzie jest wróg, gdzie, gdzie mogą być mniej więcej chociażby nasi. Na poprzedniej mapie jednak było to... No i znowu, w plery gdzieś dostaję, nie wiadomo skąd. To nasz. Prawie go zabiłem.
Okej. O, jak to nie, nie trafiło? Jak to nie trafiło? Fuck. A on, on zabił pewnie przede mną chwilę. O, siedzą tam. Dobra. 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 No niestety, no nic tu już więcej nie mogłem zrobić. Porażka, ale myślę, że próba całkiem niezła. Więc cóż, kończymy dzisiejszy odcinek, widzimy się w następnym. Ja od razu z marszu nagram dwa z rzędu, powiem wam szczerze. No i zrobimy sobie to z jakimś innym karabinem. No i będą dwa takie odcineczki. Jak jest tryb hardcore, to wiecie, ja nagrywam, jak mam czas, to nagrywam po prostu ile się da, bo bardzo lubię ten tryb i fajnie później go wrzucać na kanał. Tyle. Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia. Czołem.